Szacuje się, że co dziesiąty facet wychowuje nie swoje dziecko. I nawet o tym nie wie. dziesięć procent mężczyzn żyje w błogiej nieświadomości. Tulą dziecko, które nazywa ich tato, płacą alimenty, kupują wózki, zabawki, odkładają na studia. A genetycznie to dziecko sąsiada. I zanim powiesz, że to jakiś radykalny przypadek, to przypomnę, to nie margines. To co dziesiąty przypadek. I wiesz, co jest w tym najbardziej chore? Że gdybyś zaproponował obowiązkowy test ojcostwa przy porodzie, to właśnie kobiety rzuciłyby się na ciebie z pianą na ustach. Jak możesz? Przecież to brak zaufania. Nie, to nie brak zaufania. To sprawiedliwość i ochrona mężczyzn przed życiowym oszustwem. Bo jak można karać faceta alimentami, jeśli dziecko nie jest jego? Jak można odebrać mu osiemnaście lat życia i jeszcze wmówić mu, że to jego obowiązek? Obowiązek? Obowiązek to prawda. Obowiązek to szacunek. I obowiązek to prawo wiedzieć, czy to dziecko w ogóle jest twoje. A skoro są testy na wszystko, to dlaczego nie ma testu ojcostwa przy porodzie? Bo to by zburzyło iluzję, bo prawda boli, ale jeszcze bardziej boli życie w kłamstwie.